Siema, witam was w filmie, w którym ustanowiłem mój najdziwniejszy rekord w przejściu Minecrafta. Chciałem jeszcze tylko dodać, że wszystko odbywało się na moim streamie na YouTubie, a ten run był tak absurdalny, że w sumie sami zobaczcie. Run zaczynamy od zrespienia się na plainsach i zauważyłem od razu wioskę z kowalem, więc lecę do niej. Zbieram sobie dwa drewienka, żeby od razu sobie zrobić crafting i patyki. Policzyłem na żelazo, ale niestety kowalu nie ma za, za dobrego dropu, bo jest tylko część seta i mieczyk, a na kowala mogło być o wiele lepiej. Zbieram sobie trzecie drewno, zbieram sobie kamień, toolsy, craftuję kilof i zbieram kolejne sześć kamienia na siekierę, łopatę i motykę. Craftuję od razu łódkę i zbieram drewno i lecę rozglądać się za golemem i hejbalami. Od razu tutaj widzę golema, sobie go tutaj zabijam i rozglądam się po terenie, czy nie ma pulki. Niestety nic nie zauważyłem. Zbieram sobie kilka łóżek, chyba trzy łóżka zebrałem, asekuracyjne trzy łóżka, w razie gdyby mi nie wystarczyło z bastionu albo z trade'ów. Zbieram sobie hejbele, robię sobie jedzonko i wiadro. Niestety żelaznego kilofa nie będę miał, to później będzie problematyczne w bastionie. To od razu widzę jakiś cave'ik, rozglądam się za flintem, ale tam nigdzie nie było, więc jednak zbiorę z tej rzeczki gravel i w sumie lecę do tego cave'a i liczę na jakąś fajną pulkę. Od razu widzę dwa endermany, które zaraz zabiję, ale najpierw jeszcze skopię flinta, bo to jest go więcej. Nie będę po prostu później tracić czasu na stawianie tego flinta i wykopywanie. Mam flint, może nie jakoś szybko, jakoś za szybko nie wypadł. Zabijam sobie Endermana i wypada perła. Drugiego Endermana też sobie zabijam w sumie, ale niestety tym razem nie miałem tyle szczęścia i nie wypadło. Szkielet w ogóle w locie mnie strzelił, jak spływałem z łódką. Szukam jakiegoś lepszego miejsca do zrobienia pulki. Tam było bardzo dużo mobów, już będę sobie budował portal do Netheru. Więc powinienem S A P pięć wejść do Netheru. Cyk, odpalam sobie portal i od razu włączam F trzy, żeby rozejrzeć się za bastionem. W ogóle respię się w takiej klitce i widzę od razu, że jest bastion. Było dziewięćdziesiąt entities, więc sprawdzam dokładnie, gdzie jest ten bastion. Ale nie zrespiłem się w ścianie po prostu. Tutaj sobie robię miejsce na łódkę, żeby po prostu na jedną kratkę kopać. Kopię się, kopię się. Tutaj mi nawet kilo wpadł, więc musiałem stworzyć sobie nowy. Dwie minuty aż straciłem na tym kopaniu się, więc naprawdę bardzo długo. Gdybym miał lepszy resp, to by mógł być o wiele szybciej w bastionie. I tu właśnie widzę już bastion, do którego się speedbridge'uję i spadam i robię epickiego boat clutcha. Gdybym nie zrobił tego boat to bym zginął i już by było poranie, więc tutaj pierwszy moment, gdzie mogłem zginąć. Tutaj otwieram skrzynkę, licząc na to, że będzie jakiś set. Jest właśnie jakiś set. Chyba zawsze w ogóle jest set w skrzynce. Piglin mi dał dwa hity. I też rozglądam się za kolejnymi skrzynkami, żeby znaleźć jakieś żelazo na żelazny kilof, bo nie będę mógł inaczej zrobić route'a. Mam jakiś obsydian, jakieś nitki, też się przydadzą, ale nigdzie tutaj otwieram już trzecią skrzynkę i nie ma żelaza, więc słabo trochę. Samorodki zabieram. Jeszcze rozglądam się za skrzynkami. Spływam na dół i są dwie skrzynki. Otwieram i niestety znowu nie ma żelaza. Szczęście mi jakoś nie dopisało, ale mam dużo obsydianu, więc będę robić raczej double travel. Mam drugą skrzynkę i uwaga, też nie ma żelaza, więc nie mam jak zrobić żelaznego kilofa, więc ten run teoretycznie powinien być już do wyrzucenia. Schodzę na dół, żeby w tej skrzynce znaleźć żelazo i nie ma, znowu nie ma żelaza, więc, więc bardzo dużo tutaj czasu straciłem na szukanie tego żelaza. By czas mógł być o wiele lepszy. Nawet bym mógł mieć sam dwadzieścia. Tutaj palę piglina, żeby otworzyć skrzynkę, żeby się nie wkurzył. I mam trzy bloki złota, więc stwierdziłem, że już z tym piglinem wytraduję te złoto. Nitki mi wydropił i nie chce mi żelaza wydropić. Też mi R N G za bardzo nie dopisało, więc stwierdziłem, że odpalę sobie PieCharta i spróbuję znaleźć fortecę, wymieniając się z piglinem. I zauważyłem, że właśnie na osiemnastu chunkach pojawiła się forteca, więc zmniejszyłem sobie render distance, zwiększyłem do siedemnastu i będę sprawdzać, w którą stronę. W tą stronę nie pokazuję, nie pojawiła się forteca, a na east już się pojawiła, więc będę wiedział po tradowaniu, w którą stronę iść, żeby znaleźć fortecę. On mi nadal nie wyrzucił samorodków. I kurde, właśnie mega dużo czasu straciłem, bo już bym wychodził z bastionu. O, i w końcu wydropił mi samorodki, więc kraftuję sobie żelazo i kraftuję sobie żelazny kilo. W końcu. Tyle czasu straciłem, że ten rekord mógł być o wiele lepszy. Tutaj znalazłem good gapa właśnie, czyli tam, gdzie mogę zrobić sobie route'a swojego i wykonuję route'a. Pewnie są jakieś nowoczesne route'y, ale ja tam starymi się posługuję. Tutaj pigliny przebiegają. Już myślałem, że to wszystkie pigliny przebiegły, a tu jeszcze jeden piglinek. I zabuduję, żeby mi żaden piglin nie zrobił pleców ani niczego. Idę skopać sobie tutaj złoto, bo tutaj się znajduje chyba sześć bloków złota. Rzucam im i dostaję nie, niesamowicie dużo nitek, ale nadal nie mam pereł, więc słaby drop też z perłami. I wyrzucili perłów w końcu. I mam tylko czternaście, a bardzo dużo złota im dałem. Kraftuję sobie jakiegoś seta i jeszcze raz patrzę, czy wyrzuciły mi perły i nie wyrzuciły, więc piję sobie Fire Resistkę, sprawdzam, gdzie miałem iść. Pamiętam, że miałem iść na East, czyli w tamtą stronę. Za dużo pereł właśnie, nie mogę cykać, bo mam tylko czternaście. Do uzupełnienia portalu potrzebuję dwunastu. Chyba że będę liczyć na jakieś oko w portalu. Tutaj już stwierdziłem, że cyknę tą perłę, bo nie chce mi się tam przebudowywać, to by trochę czasu mi zeszło, ale już nie będę cykał pereł, bo może mi zabraknąć ich. Sobie spływam.
Idę sobie i widzę fortecę. Czyli jestem w piętnastej minucie fortecy. Nie jest to dobry czas jakiś. Mógł być o wiele lepszy. Ale nadal to gram i zagrałem to najlepiej, jak umiem. Sobie poszedłem tutaj, widziałem, że tu jest wyjście do dobrej części, więc idę w dobrej części. Zabudowuję, żeby czarne szkielety tu nie przeszły i zabijam blaze. Drop też na razie nie jest jakiś znakomity. W sumie jedna pałka na dwa blazy. Teraz ten nie wydropił pałki. Taki zwykły drop. Ale mam prawie trzydzieści obsydianu, więc to decyduje o tym, że ten run jest jeszcze grywalny w ogóle. Rozkopuję sobie bloczki wokół spawnera, żeby blazy się szybciej respiły. Rzuciłem sobie poteczkę. Tutaj dużo blazów właśnie się zrespiły. A nie, dwa chyba tylko. No, ale to i tak dobrze. Sobie rozkopuję. Tutaj się zrespiły kolejne dwa blaziki, więc je zabijam. Buduję portal, żeby już wyjść i zobaczyć, gdzie jest Stronghold Ninja Brainbotem. Mam cztery pałki. No, zabijam te blazy. Jeszcze cztery się zrespiły, więc bardzo fajnie. I mam sześć pałek. Przed osiemnastą minutą wychodzę z Netheru. Od razu się przespałem, żeby moby mi, mnie nie atakowały, żeby mi nie przeszkadzały. I chciałem poszukać wody, ale nie widzę tu nigdzie w pobliżu wody, więc odpalam sobie Ninja Brainbota, którego nie będzie widać niestety, bo nie ustawiłem tego w O B S-ie. Wchodzę do łódki i wychodzę z niej, żeby być w lepszym miejscu do mierzenia oka. Przerabiam sobie na Eye of Ender i mierzę sobie oko. Więc teraz sobie zmierzyłem, miałem jakoś z cztery pięć procent, w sumie <laughs> nie najlepiej, ale odchodzę sobie trochę dalej, żeby zmierzyć sobie drugie oko, żeby być dokładniejszym, żeby zrobić portal do Strongholda najlepiej. I tutaj mierzę kolejne oko. Tutaj sobie pauzuję. I uwaga, mam sto procent, sto procent szansy na trafienie do Strongholda. Ja w ogóle podjarany, że w końcu mi Ninja Brainbot działa, bo nigdy właśnie mi nie pokazywał tak fajnie. Tutaj widzę wodę, ale już stwierdziłem, że nie będę brał tej wody, bo po prostu stracę trochę czasu. Mogłem niby perłę cyknąć do portalu, ale już poszedłem normalnie. I jeszcze przed wejściem do portalu sobie wyciągam Fire Reza i wypijam, żeby żaden blaze mnie nie podpalił. I stwierdziłem, że zbiorę sobie siódmą pałkę. Nie wiem w sumie po co, jak i tak miałem sto procent do Strongholda, a wystarczy mi na dwanaście oczu, to w sumie nie wiem po co zebrałem. Więc też trochę waste of time. Ale zebrałem już tą pałkę i idę sobie na kordy, gdzie jest Stronghold. Stronghold był bardzo blisko, bardzo blisko blinda zrobiłem. To są takie właśnie koordynaty Strongholdowe. I tutaj buduję sobie portal, ale jak widzicie, <laughs> Magma Cube mnie zrzuca, więc też unlucky niestety. Musiałem go zabić, bo mi przeszkadzał w budowaniu portalu. I sobie dokończę portal. I uwaga, odpalam i I jestem w Strongholdzie S A dwadzieścia jeden. Od razu idę na ślepo spróbować swojego szczęścia i znaleźć, ale yy, wycofuję się, żeby sprawdzić, czy tu na pewno nigdzie nie było. O, takie przeczucie miałem. Ale jak się zaraz okaże, tu nie ma. Jest biblioteka, więc jak jest biblioteka, to się idzie gdzie indziej. Stronghold rzadko się respi przy bibliotece. Zauważam, że to jest wejście do Strongholda i widzę, że tylko tędy jest droga, więc idę sobie do światła i tędy sobie idę. Zrobiłem jeszcze szkieleta i dwudziesta druga minuta widzę portal. Niestety nie ma żadnego oka, ale mi to nie przeszkadza, bo mam wystarczająco oczu. Jeszcze mnie szkielet strzelił i wrzucił do lawy, ale na szczęście przed wejściem do portalu wypiłem Fire Resistkę i się nie spaliłem, bo bym zginął najprawdopodobniej. Wchodzę do endu. Tu w ogóle kończy się palić, więc to było niesamowite, że akurat na tyle mi Fire Resistki wystarczyło. Tutaj buduję sobie właśnie setup do zrobienia One Cycle. Idę sobie naprzeciwko, craftuję łóżka, odchodzę, czekam, aż smok sperczuje. I smok perczuje. Jak on mi sperczował? Błagam. G G. W dwudziestej trzeciej minucie i pięćdziesiątej drugiej sekundzie przechodzę Minecrafta. Niestety ten perch <laughs> nie był najlepszy, ale udało mi się jakoś go zabić. Go tak dziwnie mega mi sperszował. To było tak dziwnie i w ogóle mogłem tyle razy się poddać, ale udało mi się, nowe P B, więc myślę, że S A dwadzieścia zrobię na spokojnie.